Dzień dobry, witam serdecznie i pozdrawiam wszystkie osoby spod znaku raka na czytaniu ogólnym tygodniowym od dziesiątego do szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę zapoznać się z opisem pod filmem. Wykonuję czytania. Czytania nie są pro bono, a wszystkie informacje są oczywiście w zakładce społeczności. Informacji udzielam również mailowo. Drogie raki, niebo raki i inne tiki-taki, że sobie pozwolę tak zacząć. Matko Zodiaku, zaczynamy czytanie ogólne dla Was, więc tak, energia tygodnia dla Was, energia Waszego znaku, co z przeszłości będzie miało wpływ, podstawy sytuacji, rada dla Was, pragnienie, jakie Wy chcecie być, bądź co byście chciały załatwić, no i oczywiście wynik tygodnia. Gotowe? Bo ja tak. Drogie raki, tydzień dla Was pod znaki ósemki kielichów. Szczęście, dobro. Powiedziałbym, że odwołanie się do swoich głębszych uczuć, ale przez te uczucia to jest takie przejście do przodu, zrozumienie czegoś, zrozumienie swojego jestestwa, swojego miejsca może w tym tygodniu, gdzie się znajdujecie, gdzie się znajduje wasze serce i w jaki sposób to wykorzystać. Mam wrażenie, że wy z tej energii takiej, tego znużenia, która będzie wokół was, wy się właśnie będziecie wyrywać, odrywać i iść po prostu do przodu. I mam wrażenie, że ta ósemka kielichów dla was będzie nie tylko zrozumieniem sytuacji, w której się znajdujecie, ale również takim dosyć mocnym sygnałem do tego, żeby rozpocząć nową, czystą kartę w swoim życiu emocjonalnym. Wy będziecie w jakiej energii? Będziecie w energii mieczowej, dziewiątka mieczy i wy będziecie zmęczone. Nie wiedząc czemu, mam wrażenie, że te wasze udręczenie będzie polegało na tym, że stracicie nadzieję i Właśnie w tym tygodniu, wiedząc, że musicie gdzieś tam iść naprzód, że pewne opcje Wam się skończyły, to zamiast popatrzeć się z tej dobrej strony, z tej strony rozwojowej, to Wy się będziecie jednak udręczać, jednak będziecie nawet nie same sobie stwarzać bariery, jak właśnie przy ósemce mieczy, ale Wy po prostu będziecie w takiej energii strachu, energii, myślę, przybicia i same sobie nie będziecie potrafiły odpowiedzieć właśnie dlaczego. I to będzie dla Was właśnie najgorsze. Tak jakbyście straciły grunt pod nogami, ale nie jesteście w stanie powiedzieć dlaczego, bo niby przecież wszystko jest. Wszystko jest w porządku, wszystko jest dobrze, ale jednak coś jest na rzeczy. I buduje się napięcie, i buduje się strach, i buduje się przede wszystkim to negatywne odczucie, coś, co Wam nie daje spokoju i coś, co Was będzie, że tak powiem, podgryzać, podgryzać Wasze wnętrze, Wasz środek, będziecie czuli ten ucisk, chyba taki jak ja teraz, kiedy patrzę na tą kartę, ale będziecie się zastanawiać po co, dlaczego i właściwie co się dzieje. Czyli taka mocna, mocna, mocna tutaj po prostu intuicja, intuicja negatywna i pochłanianie w sposób negatywny energii, która jest wokół Was. Z przeszłości wpływ na to wszystko będzie miał, a właśnie, trójka mieczy, czyli coś za Wami nadal jest, że tak powiem, no nie tak, a ta trójka mieczy to, to jest jakieś załamanie nerwowe w związku z utratą osoby najbliższej. I popatrzcie się, gdzieś musiała być jakaś zdrada. Poczułyście się zdradzone i nawet nie chodzi tutaj o jakąś zdradę fizyczną, ale myślę, że to jest właśnie zdrada emocjonalna i w energii dziewiątki, ósemki właśnie kielichów zrozumiecie, że pewny etap swojego życia już wyczerpałyście, wykorzystałyście, ale zamiast dać Wam to radość, nadzieję i nowy początek, to raczej wyczujecie w tym wszystkim jakieś udręczenie. I to Wam nie daje spokoju, nie daje Wam spokoju, dlaczego to się wydarzyło. To tak jakbyście sobie zadawały, drogie raki, takie pytanie, dlaczego mnie się to przytrafiło, dlaczego ja jestem taka, siaka, taki, siaki, owaki, że ktoś zrobił mi to. Czyli upatrujecie w sobie winę. A czy powinnyście? To już same sobie musicie odpowiedzieć na to pytanie, bo to, co ja widzę w kartach i to, co ja w tej chwili czuję, patrząc na nie, to wydaje mi się, że nie. No myślę, że to jest po prostu wasza projekcja na temat tego, że nie potraficie w sposób logiczny odpowiedzieć na to, co się wydarzyło, albo nie potraficie jeszcze znaleźć tej odpowiedzi, dlatego też udręczacie samych siebie. Podstawą sytuacji będzie o, no, piękny nasz paź kielichów. No to cóż wam powiem. Emocjonalność, eh, karta kochanka intymnego związku, czyli wy tak jakbyście tracili, traciły, drogie raki, tego właśnie kochanka. I podstawą sytuacji jest w tym tygodniu pytanie główne, dlaczego właśnie ten kochanek, ta kochanka, ten nasz romantyczny, niedościgniony partner, były partner, bądź też przyszły partner, który nam się gdzieś wymyka spod ręki, dlaczego właśnie to się wydarza? Dlaczego pomimo właśnie zapewnienia, pomimo dobrej relacji wcześniej, tak sądzę, pomimo dobrej energii wydarza się to, co się wydarza i ten kochanek się oddala. Czyli wszystko wokół tego romantycznego związku, tej miłości, wszystko się będzie kręcić. Coś czuję, że tutaj walentynki stoją pod niezłym znakiem zapytania. Więc drogie raki, rada dla Was. Piątka kielichów. Karta obrócona. A to dziwne, bo nie mam kart obróconych, ale jeżeli chodzi, to tak, radą dla Was będzie. Ja sobie kartę odbiorę. Mamy tutaj naszego pięknego kupidynka na karcie. No to jeżeli chodzi o tą piątkę kielichów, to cóż, musicie zrozumieć, że miłość Wam się może wymknąć po prostu z ręki. I radą jest tego przede wszystkim taka, żeby tą stratę, tą stratę zaakceptować. Tą stratę tej miłości, tej, tego, tej chybionej decyzji zrozumieć, że oto po prostu nastąpiło. Popatrzcie, jaki jest piękny, popatrzcie, jaki jest piękny układ. Ten Kupidyn trafia tego po prostu giermka kielichów. I co się wydarza? Wydarza się to, że pewne rzeczy, pewne relacje po prostu muszą umrzeć i się zakończyć, a wy nie możecie się po prostu za to, że tak powiem, obwiniać, bo dlaczego? Bo to najprawdopodobniej wy zostałyście zdradzone, bo został wyczerpany pewien potencjał i w tym tygodniu po prostu e, zrozumiecie, zrozumiecie, że ten potencjał możliwe, że był po prostu nijaki, mały.
nierokujący, tak bym powiedział. Wasze pragnienie będzie dwójka kielichów pewnie, coś czuję, tak by mi pasowało do tego rozkładu. A co będzie? A, waszym pragnieniem jest zmienić perspektywę. Słusznie. E, powinniście przede wszystkim zmienić perspektywę i zrozumieć to, że mm, potrzebna wam jest świeżość, potrzebna wam jest radość i potrzebne wam jest e, przemyślenie tej sytuacji, czyli nawet zmuszenie się do zmiany własnej sytuacji, do zmiany pozycji, do zmiany swojego nastawienia, żeby zrozumieć to i owo. I to jest wasze pragnienie i wy chcecie zmiany tej sytuacji, więc to zdajecie sobie sprawę z tego, co się dzieje wokół was i to, że będąc w negatywnej energii, no w żaden sposób was ani nie rozwinie, ani też wam nie pomoże. Dobra, a wynik? Ho. Królowa mieczy. No to cóż, nic innego jak tylko właśnie być osobą szczerą w swoich uczuciach, błyskotliwą yy, i okazać się taką po prostu bystrością emocjonalną. Nie dać się, nie dać się i być po prostu osobą gotową do przecięcia pewnej relacji w imię po prostu pewnych też swoich zasad, które wy wyznajecie, które są, że tak powiem, ważne i być otwartym na takie rozwiązanie, bo bycie w energii tak negatywnej nie w żaden sposób was nie rozwinie, nie pomoże wam, a zmiana perspektywy i podjęcie ważnych, że tak powiem, dojrzałych i decyzji poprzez pryzmat swoich doświadczeń na pewno was bardziej rozwinie, co też ta karta królowej, królowej mieczowej, królowej mieczy wam daje i pokazuje. Ciężki, emocjonalny tydzień przed wami, ale taki bogaty w doświadczenia i w te doświadczenia, które was przede wszystkim rozwiną i naprowadzą na lepsze tory życia, myślę, że o, na jakiś nowy początek, na jakąś, na jakąś radość, bo zawsze po każdej burzy wychodzi prędzej czy później słońce. Drogie raki, na luzie, dziękuję i trzymajcie się ciepło.